Hej, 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 siemanko wszystkim!
Cześć.
Siemano.
Witajcie w nowym odcinku na naszym kanale, czyli OLiOWCY, a dzisiaj nagrywamy Fortnite! Yy, dzisiaj w tym odcinku będziemy grać sobie w Blitz Royale, czyli w tryb, yy, w którym mamy tak, takie medaliony dostępne, dary mamy takie dostępne, takie bronie i lamę. I teraz tak, w tym trybie chodzi o to, że jest mała mapa, jest trzydziestu dwóch graczy i każdy z graczy dostaje na początek ten sam medalion yy, i dostaje yy, losowe bronie. Yy, nie są to bronie jako karabiny czy tam P M-y, tak jak yy, no. Yy, no, tylko to są takie jednorazowe. Ale dobra, yy, zobaczy się w praktyce. No to to my nie przedłużamy, widzimy się w gierce.
A ja też ja mam łączenie, przygotowywanie się.
No dobra, no to widzowie, witamy was na wyspie startowej. Wyspa startowa jest z rozdziału pierwszego. <laughs> Tak mi się zdaje. Nie wiem, bo nie grałem wtedy.
A, a mnie ładuje.
Ty, zbiłem mu... Kewa. No i Blitz Royale. Tutaj macie taką mapa. trzydziestu graczy. I wbija się tutaj poziomy. I mamy taki, mie-, taki ten i taki ekwipunek na początek.
Jest.
Lecimy sobie na tą miejscówkę. Teraz tak, widzowie, ja sobie gram na padzie.
Co macie?
Rundki trwają po pięć minut. Tak, rundy trwają pięć minut. Tak mi się zdaje. Dobra, ja idę tutaj typa zabić.
Że ludzie już mają pompy.
Nie trafiłem pompy.
Uważaj, bo ludzie już mają pompy.
W tym ja!
Leży.
Leży. Pozdro, asfalt.
Leży.
Ale rzeczywiście, ale widzowie, typ się nazywał asfalt. Patrzcie to.
Leży. Dobrze, oli.
Dead.
Asyst. O kurczę, o kurczę, o kurczę. Leży.
A nie trafiłem pompy. Znowu nie, a nie trafiłem.
Ma leczenie? Ma.
Yy, może coś tam ma. Dobra, lecimy, widzowie. Yy, Tomigan! Jest tam Tomigana, widzowie. Tomigan Midasa.
A ja mam minigana. Ja mam mitycznego minigana, widzowie.
Lecimy tam po typu, widzowie. Siup!
Widzowie, mam mitycznego minigana.
Yy, tutaj jest, a. Ale to jest mocne!
Dobra, leży.
Zostaw kolegę.
Leży. Ale fajna skrzynka.
Ej, Oli, typy.
Na typy to my czekamy, ziomek. Ja idę tamtego tutaj dojechać.
Ty, ja nie mam amunicji, ja muszę iść na blisko.
Widzowie, i tego trybu nie ma niestety w trójkach, więc gramy z tym. Z... E, gramy w e, oddziały. Niestety.
Ale jesteśmy w trójkę.
Ale gramy na nieuzupełnionym, widzowie. E, żeby ten, żeby po prostu grać sam.
To chcę minigana.
Ja mam Tomigana.
Rzuciłem minigana troszkę.
Ty.
Hmm?
Ziomek, przecież to jest jedna z lepszych pomp egzotycznych.
Nie, nie.
Nie wiem, nie wiem jak wam, widzowie, ale mi ta pompa podchodzi.
Ja mam jeden medalion, tak nie, że coś. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę.
Yy, z dropów lecą medaliony, widzowie. Jak coś.
Typy. Typy do mnie nawalone.
O, widzowie, ale, ale, ale laser dostaliśmy, drodzy widzowie.
Ja nie mam żadnej broni na daleko. Ja mam... Łapcie kulkę.
Ej, ej, yy, tele, chłopaki, teleportujemy się do nich.
A ja nie mam teleportacji.
A, bo, a, bo oni tu idą. Ziomek, on ma minigana w ogóle. Wow! Widzowie, co to było? Yy, z, on zwiewa, zwiewa, zwiewa. Ej.
Olej, goni cię. Zostaw go.
Ej, zginę!
No zostaw go, ty karo.
Widzowie, w tym trybie też nie ma budowania. Dlatego tutaj nikt nie buduje.
No właśnie dlatego się zdziwiłem, jakbyś chciał wiedzieć.
I w tym trybie cały czas jest zadyma. Leży?
Leży. O kurwa. No jeden leży, ja też leżę.
Widzowie, jestem sam.
Dobra, dead, dead, dead.
E, trzecie miejsce, drodzy widzowie. Trzecie miejsce jak mój poziom, ale fun fact. Dobra, e, lobby, lobby, lobby.
Trzecie?
No to widzowie, jedziemy.
Nie.
No to widzowie, witam was w kolejnej gierce. Tutaj nasze przemalowania do broni. Wygląda to perfekcyjnie.
Jo, troja.
Lecimy tutaj. Tu fajne miejsce według mnie.
Ej, nie, bo tu Sigma chyba stoi. Tak, bo tu Sigma stoi. Czyli Moai, dla tych, co nie wiedzą. Albo żyli pod kamieniem przez... przez długi czas.
Ty, ale ile tam jest skrzynek przy tym łaju.
No bo to jest Sigma miejscówka.
Chłopie.
To jest dla Sigma.
Ty, nieskończoność ammo mam.
Dobra, mi to wystarczy.
No, ej, czemu mam nieskończoność amunicji do wszystkiego?
No bo, no bo masz taki medalion. Mamy jakąś maskę, widzowie.
Do wszystkiego?
Maskę diabełka.
Ja mam maskę. Też mam maskę diabełka.
Ten typ nie może dostać broni.
Dobra, leży.
O, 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 o. On ma ten, ma pompę. Ale dostał!
Dużo ludzi.
Widzowie, leży. Skąd?
Oła, leżę. Tam. I plecy jeszcze macie.
Ale mokry pistolet. Widzę. Łap! Łap czaszkę. Nawet dwie.
Niech to uleczy. To mnie kiedyś uleczy.
Dobra, ja już idę. Kurde, jednak nie, sorry.
Ty, co ty robisz? Ła!
Oła.
Nie, czy, czy ty zginąłeś?
Um.
Nie. Widzowie, ten typ jest trudny.
Do, do lobby? To zagraj ponownie.
Yy, nie, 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 gotowość, gotowość. Dobra, widzowie, witam was w kolejnej gierce. Mm, no, znowu tutaj. Najwyżej w następnej rundzie polecimy gdzieś indziej.
Obyśmy wygrali to teraz.
Mam H D S-a. Mam ten, mam dar H D S-a.
Co? Co, Igor?
Obyśmy teraz to wreszcie wygrali.
Tak.
Było prawie, mieliśmy trzecie miejsce. Ja mam najlepszy rotate na świecie, który znalazłem.
Rotate mów po polsku.
No i pompa. Nie no, on mnie nie widział.
Albo, albo wyjaśnij widzom, co to znaczy rotate, bo ktoś nie gra w Fortnite'a.
E, to jest takie miejsce. Takie miejsce, na które cały czas lecisz. Albo sam mówię źle, to też jest prawdopodobne. Pewnie tak jest, bo to Oliwier jest specem od Fortnite'a.
Dead? Akurat to, co ty powiedziałeś, to to nawet nie znaczyło to, to co, o czym chciałeś powiedzieć. A.
Tutaj zawsze jest ta skrzynka. Po prostu zawsze. To ja sobie pójdę po drugą, która siedzi w tej ciężarówce. Widzowie, w tej ciężarówce jest zawsze ta skrzynka.
Skąd ty masz te dary? Ja też chcę jakiś.
No z tej skrzynki lecą.
E, pompa epicka.
Y, tutaj jest typek. Co jest? Widzowie, pompa mi się zmienia.
Lecę pomóc.
Super, efekt, efekt gorączki złota mi się skończył. Idziemy po medalion. Po karabin lepszy.
Złoty banan, banan komu? Oliwier lubił kiedy the for all banana.
Ile to typków? No.
Szpan.
Dostał za sto trzydzieści, dziesięć dead.
On malowa, white.
Dead.
Został.
czterdzieści. Kurczę, nie mogę trafić. sto dead.
White.
Tomigan.
Ty mam Oscara! Mam z tego Oscara złotego skądś. Ale fajnie. Mam z siebie, mam Skara Oscara. Mam efekt złotej gorączki.
A jak się zdobywa ten efekt? Czekaj, przeszukiwanie skrzynek czy czego?
Nie wiem, ja dostałem tak, o.
Tak, przeszukiwanie skrzynek i pojemników. Chodź tu, Pomi, idę po ciebie.
O, ty, o.
Ale typo wystrzelił, widzieliście to, widzowie? Skokoskałki mi się nie przydadzą.
Ja mam
Bynajmniej by się przydały, ale nie będę nosił dwóch karabinów.
gościu, mam egzotyczną, mam egzotycznego, egzotyczny karabin. Kara Oscara. Którym zaraz się prawie wywaliłem.
Widzowie, to jest potężne.
Tomigan. U, Kewik, Kewik.
Pyk. Na razie jest pięknie.
To chcę biga.
Widzowie, jedziemy dalej. Rebootują. Znaczy, tak, rebootują.
Polecieć.
No tutaj jest ziomek.
Do przeładowania.
Nie! Nie! Jezu, ziomek mnie prawie zabił.
Ej, ziomek.
Ziomek odrodził ziomka i zabiliśmy tego ziomka.
Tutaj ziomek.
No ja nie mogę wskakiwać na... O, dobra.
Tutaj jest ten ziomek, tylko typ się nie odrodził.
No już tu nie ma.
Ja zaraz zginę. Dobra, ja się leję. Jakby ktoś chciał wiedzieć, jakby mógł mi ktoś pomóc.
Widzę, typ już nie żyje.
Dzięki. Kewik.
Widzowie, jedna osoba nam została.
O, Jack Jack.
Rebootują. Rebootuję.
Wygrywamy to.
Nie, on zrebootował, typ zrebootował.
Tak, to nic nie znaczy.
Ziomkowi się udało.
O ile ja mam darów teraz?
Wszystkie da- Widzowie, wszystkie dary dostaliśmy, ale te ziomki nie mają broni.
Wszystkie dary. Złota ryba.
Te ziomki są bezbronne. Widzowie, łatwiutko!
I.
Pierwszy winek w tym filmie.
Wreszcie.
I to z koronką, widzowie.
Wreszcie.
Wreszcie winek, tak jak koziak mówi.
A ja mam jakąś czerwoną, czerwoną
Ale muzyczka.
poziom błyskawicy pięć.
Widzowie, to była bardzo dobra runda. Więc widzimy się w następnej gierce.
Dobrze ugrano.
Dob- dobrze ugrana, chłop. No to widzowie, witamy was w kolejnej gierce, tylko sytuacja była taka, że nie chciało nas wczytać na kolejną rundę Blitz Royale. Więc włączyliśmy Battle Royale. Jak coś, to jest laścik.
Jest wielki.
Dobra, zostawiamy. Yy, widzowie, jestem. Lecimy na Kitsune. O, to jest nasza stara miejscówka, widzowie.
Kurde. Przypadkowo. Tylko mam fajne tego, pa, tą paralotnię też moją.
Ale dużo miejscówek jest w ogóle. Utopia, Akademia, Wilcze Włości. Ty, ale Wilcze Włości były w poprzednim sezonie. Widzowie. Musicie sobie zobaczyć na poprzedni film.
Chodzę po kartach.
A ja raz pamiętam, ja się raz e, ten wywaliłem, bo, bo raz tak e, wyleciałem w drzewo i spadłem z niego i zginąłem.
Tu. Co to jest?
Epicka pompa mi wypadła nagle z ten z zwykłej skrzyni.
Co to jest za broń? O, ale to jest mocne. Ja już wiem, że to będzie hit.
Chłopek jest na dole.
Chłopek? Nie, on jest na górze.
Chłopek jest tam na dole.
Co to jest, widzowie?
Tam też jest. Tam na dole też jest.
Co?
Widzowie, dead drugi. Dobijamy, bo tutaj to jest Battle Royale.
Mam jakieś rękawice, widzowie.
Tutaj trzeba dobijać.
Widzowie, ja mam jakieś rękawice. O kurczę. O kurczę, prawie spadłem.
Co, drugi ty powjechał?
Kurczę. O kurczę, się złapałem w idealnym momencie.
Czekaj, bo... Tak, ty powjechał. Zaraz go zabijemy, drodzy widzowie.
Patrz, patrzcie to, czekajcie. Widzowie. Patrzać to. Co to jest za jakiś kruk? To są za kruki.
Nie wiem. Nie wiem.
Kra, kra.
Przed chwilą to znalazłem. Tam jest jakaś skrzynia B.
Widzowie, prawie spadłem.
Co z tym chodzi? O co z tym chodzi?
O kurcze.
O!
Jadę, to, to jest najlepsze, ta snajperka. Piłka, patrzcie, leci. Lecimy na dół.
Perkę, ale zazdro.
I już bym zdechł.
Widzowie, profesjonal.
Przysięgam, bym nie zdechł.
Co to jest? Kostka sześcian surfowania.
Oj, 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 oj. To jest taka deska fajna.
Tryb lotu? <laughs> Widzowie, to jest potężne. O, pompa z Blitz Royale. Ty, ale część broni, które tutaj są, są z Blitz Royale. Zauważyliście to?
Wow. Jakby Blitz Royale to nie było mniejsze Battle Royale.
Też to chciałem powiedzieć.
Ty, co to za kość? Mam jakąś kość.
Ten, ten robot trzyma.
Dwie. Dobra, rzucam jedną. Raz się żyje. Uwaga, widzowie, rzucam. Rzucam w Oliwiera.
Co jest? Piesek przyleciał.
O kurczę.
To jest krypto!
Tak.
Piesek Supermana.
To.
Jaki fajny.
Podkopiemy go.
Tylko się nie da zabić.
Kurwa.
Widzowie, teraz, teraz nie będę się wypowiadał na temat krypto, bo w poprzednim filmie zaliczyłem wpadkę z Gwiazdą Śmierci. Kto oglądał, ten wie.
A ja, a ja z bunkrem. To oglądał ten wie. Coś tam baba kręt, coś tam. <laughs> Ole ze mnie parkour, nie?
Idziemy tutaj, widzowie.
Jeszcze mam jakieś kruki, ja mam jakieś psy. Ja mam epicką pompę w ogóle.
Wypadł.
Dawać do mojej fury. A, Oski musi na górę wskoczyć.
No fajnie. Zawsze.
To nie jest po jakiejś dziurę. Na pewno, bo on spadnie.
Patrzcie to, widzowie. Lecimy! Oj, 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 oj.
No fajnie.
Oskar spadł.
Nie wiem.
Palerzę.
Uuu! Widzowie, ale skok.
Stałem się.
Wow.
O kurwa.
Czemu ja zawsze?
Zaraz znajdziemy G-klasę. Spoko.
Wysadzamy to.
Ty, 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 ty. Coś ty zrobił z tym autem.
Ja nic.
Ono nie było takie.
Ty zrobiłeś. Co ty zrobiłeś z tym autem? Ja się pytam. To jest jakiś mruczek. Jejny. Co to jest?
Widzowie. Oski zepsuł samochód. Ja widziałem, że to on.
Skąd wiesz?
Widzowie, tu się nic nie dzieje. W porównaniu do Blitz Royale to tutaj jest nuda.
Jak się grało.
Lecimy!
Bo...
Tam są medaliści. Na medalistów nie będziemy jechać. Bo oni są troszeczkę mocniejsi.
Oli, troszeczkę to za mało to...
Wow, wow! Widzowie, widzieliście ten skok? Dawaj, wskakuj.
Tak, to był, to był jak Jailbreaka, Butterfly.
Normalnie. No kurde.
Kto, kto oglądał, ten wie.
Chłopaki, do rifta!
Co? Jak ty chcesz do rifta?
Do rifta.
Myślałem, że ty chcesz tam wjechać autem, nie? Czy chcesz kora jakiegoś pokonywać?
Tak.
Co to za kora? On nie ma namierzonego.
Będziemy korę pokonywać. Gdzie ona jest? A. Widzowie, ta broń jest mocna, patrzcie, jak jej H P schodzi. Ty, bo ona ma cel na mnie. O!
Ale dostajesz szoty. Typy, typy, typy. Albo boty, nie wiem. Dawać tego kor. Zabiłem kor. I co wypadło?
Gdzie jest broń? O, broń! Moja snajperka! Mityczna! Widzowie, drodzy.
Paliłem dobra.
Ej, skąd ja mam efekt leczenia? Mi się tylko wydaje?
Bo ja zebrałem medalion.
Nie mam efekt leczenia, widzowie. Chyba. Albo mi się, albo mi się coś wydaje.
Widzowie, patrzcie, co ja mam.
Rękawiczki. A weź wyrzuć, pokaż do kamery. Nikt ci nie zabierze.
Juuu! <laughs> Gdyby tu nie było powietrza, Oski by zginął.
Padłeś.
Ja tu nic nie widzę, widzowie. Nie, nie zestrzelę nikogo.
Tutaj takie rękawiczki fajne.
Sobie latam.
Basowa od pałka do pałka.
Ja sobie latam.
Do kogo ty strzelasz?
Dostał pięćdziesiąt, widzowie!
Kogo ty strzelasz?
No bo tu są typy na dole.
Ja nie widzę, gościu, ja nie mam takich broni.
Umarł.
Tylko na blisko lecę.
Ale nie z mojej ręki.
Nie mam snajpera.
Aha.
Ej, może ktoś pożyczyć amunicję do karabinu?
Czemu jak ja jestem w skoku, to ja...
Ej, pożyczy ktoś ammo do karabinu?
Czemu jak ja... Ja też nie mam. Mam czterdzieści, to ci dam całe. Masz.
Ale... To masz...
Ja i tak na blisko chodzę.
To masz to. To jest karabin, ale P M-owy. Taki mocny.
Ja mam gości trzysta trzydzieści dziewięć do tego. Widzowie, potraficie tak?
Nie widzę tu nikogo. A nie, widzowie, tutaj jest. Widzowie, widzicie małą postać? Dobra. Czekamy tutaj.
Patrzcie na mnie, widzowie. Patrzcie na mnie, widzowie. Dobra, wypadł z baru, bo nie ma towaru.
Ej! Mek, nie ruszam więcej. Ty, ale mam efekt.
Czemu ja jestem niewidzialny, gdy ja skaczę ze sprintem? Czemu ja jestem niewidzialny?
Jestem
Dobra,
Ty, widzowie, typa
adminem.
patrz na to, stres.
widać.
Jestem adminem, ja latam.
pięćdziesiąt. Plecak dostaliśmy, widzowie. Widzowie wiedzą o nas!
Nie może, lecę.
Dostał sto pięć.
No wiedzą. Dobra, wiesz co, ja jadę chyba na blisko, bo ja nie mam broni na daleko.
Najgorzej... A wie, wiecie, że to może być tak, że sobie tu gramy? Ktoś ogląda ten film i ktoś akurat gra w tego Fortnite'a i nie widzowie Fortnite.
No ja wiem.
Dobra, lecę. Lecę na nich. Widzowie, raz się żyje. Ty typo. Zde? Dostał? Dobra, chodź ty skruchy.
Ja, ja tu typom obijam keba, widzicie to? Widzowie?
Leży. U, legendarny P M.
Dead! Na sto metrów, widzowie!
Gdzie masz ziomków?
Ja mam ziomków, no.
Gdzie?
Nie żyją. Ale dostał pompę.
Widzowie, na razie nikt z nas nie zginął.
Widzowie, patrzcie, jakiego mam potwora. Widzowie, patrzcie, jakiego mam potwora.
Pistolet maszynowy P M.
Hmm.
Widzowie, wielkie sorki za lagi, ale taki czas.
Ja też mam lagi.
A w ogóle.
Ja chcę Kewika, bo widzę, że tu dwie osoby nie mają, łapcie dwa piki.
Szybkie pitku.
Ile tego ma?
Tutaj są.
Przeładowywanie. Gdzie? No i tak jak mówiłem, widzowie, niewidzialna podłoga. Patrzcie, tu jest nic. Tu jest sam piasek. Widzę, co się dzieje pod mapą. Widzowie, ja mam cheaty.
Co?
<laughs> Zobaczysz na filmie.
Tak, zobaczysz na filmie. Czekajcie na mnie.
No typie, pokaż się.
Bo wy jesteście...
Nie strzelaj. No kto tu strzela? Do mnie. Do nich strzelaj, do typu. Dostali dużo. Sabrina.
Czterech.
Nie ginąć.
Pomóż. Pomóż.
No nie wierzę.
Jeden ma takiego loła. Jeden ma loła. Dawaj, ten jeden ma loła.
Dobra, jeden strzał. No co jest? Wow. Ja się muszę podleczyć najpierw, w pierwszej kolejności.
Tracimy koronki. Uciekł.
Sabrinka przyszła.
O, Sabrinka. Nie, widzowie!
Koronki.
Nie, widzowie.
Mm.
O, skinka dostaliśmy i sto fałdolców. Widzowie, fajnie. Takim średnim akcentem, że nie wygraliśmy gierki w Battle Royale, kończymy ten film. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Walnijcie w dzwonka, bo to, bo to wszystko jest za darmo. No i wystawcie komentarz, czy chcecie więcej tego, czy chcecie więcej Fortnite'a. No to co, widzimy się w następnym odcinku. Nara!